Jeep Gladiator od Wranglera różni się głównie tym, że jest pick-upem. Wchodząc w szczegóły głębiej, rama jest wydłużona o 80 cm, a rozstaw osi dłuższy o 50 cm od Wranglera w wersji Unlimited, czyli tego dłuższego. Cały samochód jest dłuższy o 70 cm i wiem, że te wszystkie informacje możecie sobie znaleźć sami, ale nie mówię Wam tego po to, żeby Was zanudzić. Chodzi o to, że pick-upy same w sobie ze względu na długość i rozstaw osi mają nieco obniżone właściwości terenowe, a punktem odniesienia wśród terenowych aut produkcyjnych wciąż jest Wrangler. A wracając do początku, tak jak mówiłem, Gladiator to wersja pick-up Wranglera, więc jedno pytanie rodzi się samo. Czy Gladiator to wciąż terenówka tak dzielna jak Wrangler, jeśli została aż tak bardzo powydłużana? I na nie dziś znajdziemy odpowiedź. Dodajmy jeszcze, że samochód waży aż 2400 kg, a jego ładowność to tylko 500 kg. A również uciąg przyczepy 2,7 tony to nie jest wynik rekordowy w tej klasie. I to świadczy o tym, że Gladiator to nie jest samochód roboczy, ale paka ma już europejskie wymiary. Zanim pokażę Wam wymiary paki, to zademonstruję akcesorium Mopara, czyli taką łamaną pokrywę w sumie, bo to nie jest roleta. Moim zdaniem jest to lepsze rozwiązanie niż takie tradycyjne zasuwane rolety, bo nigdy się nie zacina, można to sobie otworzyć częściowo albo całkowicie. Jeśli chodzi o wymiary paki, to mamy długość jej 153 cm, w najszerszym miejscu szerokość 142, w najwęższym 113 i wysokość od tego wyższego miejsca 42 cm. Co więcej, paka jest wyposażona w 4 ucha do mocowania bagaży, gniazdo 230V i bardzo fajne oświetlenie diodowe. A co więcej, ma też takie fajne odpływy. Ta zasłona jest prawie 100% szczelna i paka zazwyczaj jest w miarę czysta. Choć Gladiator z wyglądu jest pick-upem i częściowo może pełnić taką rolę, to z technicznego punktu widzenia jest pełnokrwistą terenówką. Ma ramę, a pod nią dwa sztywne mosty. Za sprawą sprężyn śrubowych ładowność nie jest duża, ale elastyczność pracy zawieszenia już tak. W parze ze sztywnymi mostami pomaga to w trudnym terenie, bo koła mają styczność z podłożem nawet w miejscach, gdzie w innych konstrukcjach już by jej nie miały. Kilka słów jeszcze o terenowej geometrii. Zerkając na publikowane dane, mam wrażenie, że trochę się tu nie zgadza. Rozumiem, że kąt zejścia jest gorszy niż we Wranglerze, wszak tył jest bardzo długi, ale kąt natarcia Gladiator ma teoretycznie lepszy nawet od Wranglera Rubicona, a rampowy niemal identyczny jak Wrangler Sport. Natomiast prześwit poprzeczny, jaki podaje producent, ma wynosić 253 mm, czyli o milimetr więcej niż w Rubiconie. A w praktyce, jak widać, jest to 24 cm. Wystające zderzaki sprawiają problemy praktycznie wszędzie. Wystają na ulicy przy parkowaniu prostopadłym, a w terenie można je pourywać. Jednak to już dotyczy naprawdę ostrego traktowania, bo pomimo swojej gigantycznej długości zderzaki są bardzo wysoko zawieszone.
Zajrzyjmy jeszcze pod spód. Na pierwszy rzut oka wydawać by się mogło, że w Jeepie Gladiatorze nie ma żadnych osłon. Jeżeli tak szybko przelecimy pod podwoziem, to nie widać tutaj żadnych aluminiowych osłon, którymi producent chciałby się pochwalić w swoim katalogu. Jest tylko taka oto z przodu płyta, ale ona jest wykonana z tworzywa sztucznego. Natomiast jeżeli przyjrzymy się wszystkim mechanizmom, to te najważniejsze schowane są bardzo wysoko i na przykład w tym miejscu klasycznie gruszka mostu jest najniższym elementem. Zwróćcie uwagę, jak gruby jest ten drążek. A tutaj już tak, wał napędowy biegnie bardzo wysoko i chroni go częściowo ta poprzeczka. Miska olejowa też jest dużo wyżej nad tą poprzeczką. I tutaj kolejne elementy, na przykład reduktor ze skrzynią biegów jest chroniony taką bardzo solidną stalową ramą i dodatkowo płytą. Tak samo płytą chroniony jest tutaj układ wydechowy i też taką bardzo solidną ramą, więc to tylko gra pozorów. Tak naprawdę wszystko, co trzeba, jest tutaj wykonane ze stali i naprawdę trudno byłoby to w jakikolwiek sposób uszkodzić. Ciekawostką mogą być natomiast progi, które wyglądają z zewnątrz jak wykonane ze stali i pokryte jakimś tworzywem, a w praktyce są to progi z tworzywa. Natomiast te belki mocujące, takie uchwyty mocujące, które wyglądają na plastikowe, są wykonane ze stali. No i jeszcze zaczepy. Z przodu takie ucho zamknięte, które wymaga jakiegoś sposobu na zaczepienie szakli albo zatrzasku. Natomiast z tyłu klasycznie w Jeepach ucho otwarte, które pozwala na bardzo szybki montaż pasa lub liny. Takie po prostu przełożenie i już mamy sprawę załatwioną. Jeszcze z tyłu pokażę bardzo wysoko umieszczony tłumik końcowy. No i tyle zawieszenie. Zaczniemy od tej klasycznej próby wykrzyżowania osi. Pokażę Wam, że to nie jest wcale taka prosta próba, bo nawet Gladiator z napędem na tył ma problem tu podjechać, aczkolwiek o, jak stanę już, no to już nie jest w stanie ruszyć. Choć tutaj tylne koła mają kontakt z podłożem bez problemu. No ale teraz pokażę, jak sprawne jest to zawieszenie. Tryb 4H auto. Już bez najmniejszego problemu. Jeszcze powtórzymy to na reduktorze. No i od razu zobaczycie sobie, jak duży jest tutaj wykrzyż, bo ja trochę zmienię tor. Postaram się przynajmniej, żeby był jak największy.
I to jest właśnie to. Dwa sztywne mosty, sprężyny i samochód krzyżuje się bardzo mocno. I to jest właśnie ten kontakt z podłożem, który zapewnia takie zawieszenie. O, to jest ten moment, kiedy w ogóle tylne koło zaczęło odrywać się od nawierzchni. Zobaczcie, jak ogromny jest skok tylnego zawieszenia. To jest praktycznie niewykonalne w zawieszeniu z resorami piórowymi. Tu jak widać, pomimo że ten zderzak wystaje tak bardzo, to nawet nie ma mowy o tym, żeby on tutaj zahaczył o podłoże, właśnie dlatego, że jest tak bardzo wysoko nad ziemią. Nie ma żadnego problemu, również przy zjeżdżaniu. Zobaczymy jeszcze tył. No nawet ten długi tył jest jeszcze jakieś 5-7 cm nad powierzchnią. To jest właśnie to, że samochód stoi bardzo wysoko, przez co te wystające zderzaki aż tak bardzo nie przeszkadzają, jak się nie jeździ w jakimś hardkorowym terenie. To wbrew pozorom nie jest łatwa przeszkoda, bo tu jest bardzo wąsko. I jak widać bardzo grząsko. No ta kontrola trakcji to tak pracuje po prostu zarąbiście. Jakbym miał pełne blokady.
Pięknie. <laughs> Ale ta, kurczę, no ta kontrola to jest po prostu kontrola trakcji. Jest po prostu wspaniała. Ale telepie samochodem, no to w takich podjazdach niestety, no blokada by tak nie telepała. Ale to w takich sytuacjach można jej to wybaczyć. On podjedzie. Podjedzie. A może wyjaśnię, co tu się wydarzyło. Ten samochód siedział na brzuchu tak naprawdę i on się wygrzebywał. W sumie dobrze, że ta kontrola trakcji tak podskakuje, bo ten samochód też przez to podskakiwał i było widać, jak on przesuwa się, przesuwa, przesuwa, walczy i no i wywalczył, no. Ten próg jest wykonany z tworzywa sztucznego i oparł, praktycznie przeorał tamtą górkę, no i też nic się nie stało. Także naprawdę <laughs> no auto dzielne, dzielne, ale podniosła się temperatura trochę. Aczkolwiek czerwonej kontrolki nie było, ale temperatura delikatnie się podniosła. Tu mamy taką symulację wręcz pustynnych warunków. Bardzo głęboki i bardzo kopny piach. O, tutaj trzeba naprawdę dobrego rozpędu, żeby ten samochód podjechał. Coś czuję, że i tutaj temperaturka może trochę skoczyć. Włączymy kontrolę cieczy chłodzącej.
Tu, operator mi zginął. Oj! Nie ma nic gorszego, jak się zablokować. Ale na szczęście mamy ratunek i pomysł przede wszystkim. Myślałem, że jest zjazd,
Tam prosto.
ale nie ma. <laughs> Nie. Ale przynajmniej skrzynia biegów, jak się ręcznie zablokuje bieg, to ten bieg jest do samego odcięcia. I to jest dobre, no. Tyle tylko, że tu jest naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo ciężko. Ostatnia próba, spróbujemy z takim większym rozpędem. Chociaż wątpię, czy to się uda, bo to jest naprawdę cholernie ciężki teren. Oho. <laughs> No jak my byśmy tu byli bez asekuracji, to ja bym tu chyba po prostu nie przyjechał, no. Nie przyjechałbym tutaj.
To jest właśnie to fajne ucho, które pozwala na szybkie zaczepienie. Nawet gdybyśmy nie mieli takiego zaczepu, to zobaczcie, to wchodzi w ten sposób, więc bez problemu. To jest właśnie to, czego nie lubię w elektronicznych drążkach skrzyni biegów, że jak chce się jeździć przód-tył, to trzeba tak celować, żeby nie przeskoczyć wstecznego, żeby nie włączyć P przypadkiem. Jednak wolę takie klasyczne drążki z takimi ząbkami. To jest jednak to, co powinno być zawsze w terenówce. Nie mogę sobie darować, że podjechałem tutaj Toyotą Hilux, a Gladiator nie podjechał, ale zauważyłem, że ma strasznie wysokie ciśnienie w oponach. No troszeczkę ujmę go. Nie są to terenowe gumy, bo to są Bridgestony Duelery HT. W sumie takie całkiem fajne oponki. No ale na 2,8 bara to nie. Zrobimy tak 2,5, no niby niewiele, ale zawsze to coś. Zobaczymy, może podjedzie. Ale myślę też, że kurczę, to jest jednak kwestia masy. No Toyota, z tego co pamiętam, chyba 2200 ważyła. Tutaj 2400 i praktycznie pełny bak. W Toyocie tam był chyba z pół baku. No ale no nie wiem, no kurde, no nie mogę sobie darować, że ten Gladiator tu nie chce podjechać. Zaraz spróbujemy. No i się udało. Niby tak mało powietrza zeszło, ale jednak być może to właśnie o tym zaważyło.
Jeep Gladiator ma głębokość brodzenia 76 cm. Tutaj nie ma aż tyle, ale jest sporo. No i przede wszystkim miękko pod spodem, ale bez problemu. Co to jest? No tutaj było tak mniej więcej dotąd poziom wody 70, więc bezpiecznie. Nic nie powinno się stać. Zobaczymy, gdzie jest filtr, wlot powietrza. Pewnie tam, gdzie zawsze we Wranglerze, czyli z boku. We Wranglerze powiedziałem. No tak, tutaj jest wlot powietrza, więc naprawdę bardzo bezpiecznie. Tutaj trzeba by było, żeby tu się dostało, to metr, minimum metr trzeba by było zanurkować. Jak widzieliście, Jeep Gladiator jest wciąż świetną terenówką pomimo swoich ogromnych rozmiarów. Sprawna praca zawieszenia, elektronicznych blokad i mocnego silnika wystarczą, by pokonać przeszkody, w których utknąłby lub po prostu nie wjechałby tam inny pick-up. Gladiator jest klasą samą dla siebie, choć tacy konkurenci jak Toyota Hilux czy Ford Ranger Raptor też potrafią sporo. Jednak gdybym miał wybrać jedno z tych trzech aut do pokonania trudnego odcinka terenowego, nie zastanawiałbym się ani chwili, byłby to na pewno Jeep. W ogóle, gdybym miał wybrać jednego pick-upa na rynku, byłby to właśnie Gladiator i już wyjaśniam dlaczego. Po pierwsze dlatego, że jest Jeepem i wygląda jak wygląda. Na ulicy prezentuje się ciekawiej niż niejedno Ferrari, a po blisko dwutygodniowym teście wciąż patrzę na niego z przyjemnością. Banał, ale w rzeczywistości mocny argument. Bardziej obiektywnym jest jego kabina. Nie tylko przestronna, ale też świetnie wykonana, wyposażona i klimatyczna. Kiedy do niej wsiadam, czuję się tak samo dobrze jak wtedy, kiedy patrzę na Gladiatora. Cenię sobie praktyczność, a tu jej nie brakuje. Pod kanapą jest miejsce na jakieś drobiazgi i to bardzo dużo. Siedzenie można złożyć tak, a oparcie tak. I tu też jest skrytka. Nie potrzebuję dużej ładowności, ale uwielbiam pick-upy za oddzielenie przestrzeni ładunkowej od kabiny. Nie bez znaczenia jest też silnik. 3-litrowy diesel idealnie pasuje do Gladiatora ze swoją mocą 264 konie i momentem 600 Nm.
Przyspiesza jak wściekły, pali gumę, jeśli zechcesz. Potrafi być też oszczędny. Natomiast nie zawsze dogada się z ośmiobiegowym automatem, któremu zdarza się zawiesić na drugim biegu czy pogubić w terenie, ale i tak mocy jest zawsze pod dostatkiem. Tak naprawdę Gladiator ma dla mnie tylko jedną wadę. Zawieszenie przednie nie daje rady podczas szybkiej jazdy po nierównościach. Dobija z takim hukiem, jakby miał się za chwilę połamać. Tego nie ma na przykład w Jeepie, Wranglerze Rubiconie i myślę, że jest to kwestia tylko i wyłącznie większej masy na przodzie, ponieważ 3-litrowy diesel waży zdecydowanie więcej niż silnik stosowany we Wranglerze. Niestety w Polsce nie ma dostępnego Gladiatora w specyfikacji Rubicon, więc nie przekonamy się, czy byłaby jakaś różnica. Dla mnie Gladiator to samochód terenowo-rekreacyjny, który w specyfikacji fabrycznej jest w sam raz. W miejscach, w które się zmieści, terenowo jest tak samodzielny jak Wrangler. Tylko ta cena startująca od 300 tysięcy złotych to o 70 tysięcy złotych więcej niż kosztuje długi benzynowy Wrangler i o 50 tysięcy złotych więcej od Forda Rangera Raptora. Tylko te auta mogą stanowić rzeczywistą konkurencję dla Gladiatora. A tylko w Gladiatorze dostaniecie 3-litrowego diesla i taki wygląd.